Hej wszystkim, z tej strony Thaarael, witam was w kolejnym odcinku z Aven Colony. Za moment kontynuujemy grę, przypominam tylko, że seria jest skierowana do widzów dwanaście plus. No a poza tym jedziemy. I tak, jesteśmy w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio. Mamy dalej problemy z powietrzem, ale to się powinno poprawiać, bo tutaj już pracuje wentylator. On jest na tierze drugim, także powinno mu tutaj pomóc. No a poza tym co? Mamy zrobić te fajne... Nie, znaczy nie wiem czy fajne, ale mamy zrobić te roślinki całe wzmacniaczowe. Mamy wygrać referendum i mamy wyeksportować dwieście pięćdziesiąt zboża. I tak, po kolei, jak to się robiło, ja już zapomniałem. Tak, tu mamy to, dobrze. A czy to nam rośnie, to cerulean całe? Tu jest Entari. Czemu to jest Entari? Nie grałem chwilkę, także już pozapominałem co gdzie jest. Tu jest kukurydza. Tu jest... Tu są brokuły. Ej, to czemu tam Entari rośnie? Chyba że to tutaj. Xenosagę. Teraz chemia. Gdzie jest ta fabryka chemii? To jest centrum badawcze. Tu jest fabryka chemii. Eee, tak. Jak to się robi? Ale jak to się robi? A, Cerulean Glow. Mamy robić... Dobra, Centauri i Xenosagę, dobra. <laughs> Jestem dzbanem. Już zapomniałem. Już zapomniałem. Dobra, mamy imigrantów, co tutaj się dzieje? Eksport idzie. Jakość powietrza tu się robi. Także wszystko jest w porządku, dobra. No przynajmniej z tym jest wszystko w porządku. Jak my tutaj woda na plusie. Jedzenia wystarczy, myślę. Miejsca magazynowego mamy. Zadowolenie jest w porządku. Tylko housing. Trochę kuleje, można by zbudować jeszcze jakiś ten habitat. Tylko gdzie by go wcisnąć? Gdzie by wcisnąć ten habitat nasz? Może tutaj przy farmie. I tutaj najwyżej później pojedziemy. Cóż, to jest Zorium tutaj. I żelazo, także bardzo fajne miejsce w sumie, żeby tutaj potem kopalnię pobudować. I tak, to zaraz się skończy. No i przede wszystkim tematem jest referendum.
Tematem jest referendum. I musimy mieć przynajmniej pięćdziesiąt procent kolonistów szczęśliwych. Dobra. Mamy ten Cerulean Glow zrobiony. Nanity i Quinoa dostaliśmy. Teraz przestrzeń mieszkalna powinna się zrobić i powinno być ok. I czy będzie kolejne zadanie? Może przyspieszmy trochę. Tak, jest kolejne zadanie.
We have a new trade mission available. Maybe it could benefit your colony.
Całkiem nieźle. Mamy bardzo duże zapotrzebowanie na ten Cerulean Glow na statku kolonizacyjnym. Proszę wyeksportuj dwieście. Dobra, czyli to eksportujemy i dostaniemy trzysta chlebków. Tak, tylko nie wyeksportujemy teraz, bo eksportujemy zboże cały czas, także no dość ciekawe. Tak, tylko by się przydała fabryka nanitów chyba. To tak, tunel zrobimy. Oj, czemu, czemu tutaj nie można przeciągnąć tunelu? Niedobrze. Ale to pójdziemy tym tunelem tutaj. I zbudujemy teraz jeszcze tutaj jedną fabrykę nanitów. Chociaż... Może ulepszmy tą, co jest. Tylko gdzie ona jest? To jest outpost, to nie. To jest kopalnia. Tu jest. Tu są nanity, dobrze. Ulepsz. Tak, oni niech tutaj zrobią to. My jak z prądem. Prądu jest jeszcze zapas, także to powinno być ok. Tylko oni z tym eksportem by mogli przyspieszyć. Dobra, razy cztery i... No wait game. <laughs> No bo co? Dobra, eksport ładnie poszedł. Imigranci cały czas przybywają do kolonii, tylko... Mamy miejsce jeszcze. Mamy miejsce, tylko ta żywność na głowę mnie tutaj niepokoi. Trzeba będzie chyba kolejną farmę dobudować. Tylko co by tam sadzić? Quinoa może. Tylko tutaj nie ma za bardzo, żeby żyzna gleba na to była. Hmm. Tam nie ma zasięgu, tu nie ma zasięgu. trzy i trzy, trzy i jeden, cztery i trzy, dwa i siedem. To niech będzie tutaj. trzydzieści, pięćdziesiąt, czterdzieści, czterdzieści, trzydzieści, no. Szału, że tak powiem, nie ma. Ale coś tam zawsze jest. I tutaj po prostu nie mają zasięgu nasze drony konstrukcyjne, także to by można powiększyć. Oj, i zapasy wody, coś jakieś takie nieszczególne mamy. To można by jeszcze jedną pompę zrobić. Na przykład tutaj.
Jak my tutaj z pokryciem piorunochronem, no nie zobaczymy, ale myślę, że jest ok jeszcze. Tutaj jaką macie jakość powietrza? Minus osiem, czyli tutaj jeszcze sobie nie do końca radzi. Ale tak. Tu eksport zaraz się skończy. I będziemy mogli eksportować te nasze fajne wspomagacze. Tak. Wspomagacze. Niezłe wspomagacze. Dobra, gdzie to jest teraz drony? Jako że tam nie ma zasięgu. Tutaj może to zróbmy. Tutaj czy tutaj? Tutaj. To troszkę więcej obejmie. I tak, misja skończona. I co teraz chcą?
I'd like to facilitate a trade arrangement.
Żeby importować. Mamy mały problem. Zaplanowaliśmy przyjęcie, ale myślę, że, yy, yy, że oceniliśmy... Yy, wróć. Myślę, że przeszacowaliśmy yy, liczbę yy, złotego Goldblumu, no. Przeszacowaliśmy liczbę Goldblumu, który yy, ludzie chcieliby zjeść i teraz yy, ten Goldblum, no, wszędzie nam zalega. Patrzy na nas. Eee, Nie chciałbym się pozbywać perfekcyjnego, perfekcyjnie dobrego Goldblumu, ale czy mógłbyś się o to zatroszczyć za mnie? No dobra, my najpierw to wyeksportujemy, a potem będziemy importować. Aż angielski kuleje. Angielski kuleje jak zwykle, no ale cóż. Jak trzeba sobie radzić, to trzeba sobie jakoś radzić. Szybciej.
It's time for a referendum election.
O. Zaczął się rok referendum. Mieszkańcy będą e, e, oddawać głos na koniec sezonu zimowego. E, otrzymasz e, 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 wyniki badań opinii publicznej na końcu każdej pory roku, zanim głosowanie zakończy się na koniec roku. Musisz utrzymać większość, żeby pozostać gubernatorem. Jakie morale mamy? Morale w porządku, tylko jakość powietrza i przestępczość trochę słabo i
As you recall, the Constitution guarantees your citizens the right to vote on their colony governor.
statystyki to spada.
It looks like that time is upon us again.
Przestępczość. Czyli trzeba będzie chyba te drony policyjne jednak postawić, bo tutaj, jak widzicie, coś się dzieje. Coś się dzieje, tylko tak tutaj trzeba czterech tych. Czterech roboczych. Zbudujemy to tutaj. Tutaj trzeba robotników też, to zrobimy tutaj dojście, żeby oni mieli jak tam przychodzić, żeby nie musieli przechodzić przez tą farmę. Jak my z prądem. czterysta piętnaście zimą, ale to damy radę.
It's time for a referendum election.
Czyli to jest ok, to są imigranci, dobra. Dobra, i teraz przestępczość powinna spaść i powinno nam szczęście podskoczyć. Tylko jak z jakością powietrza teraz? Jak z jakością powietrza? Tutaj jest ile? siedemdziesiąt sześć procent. Tu siedemdziesiąt pięć procent. A, czyli jakość powietrza ogólnie nam tu spadła w kolonii, to mocno. To trzeba by zrobić jeszcze wiatrak gdzieś. Jeszcze wiatrak gdzieś zrobić, na przykład tutaj jeden. I jeszcze jeden. Jeszcze jeden, na przykład tutaj. I to powinno pomóc trochę na jakość powietrza. I powinno być teraz lepiej. Trzeba to będzie śledzić. No już tam podskoczyło, tylko tutaj wewnątrz kolonii. Jakoś słabo to widzę. Ale może będzie, bo tutaj z czego jest spadek? Z tej kopalni jest duży spadek. Z tej kopalni jest duży spadek. To może to tutaj nawet ulepszymy. I to tutaj ulepszymy i jeszcze ten wentylator tutaj ulepszymy. I teraz powinno to troszkę pomóc. Dawaj trochę szybciej. I zobaczmy, czy to pomoże. Zobaczmy, czy to pomoże coś. siedemdziesiąt dziewięć.
Good news. Your citizens seem happy with your performance, and I think you have a good chance to win this referendum.
O! Dobra. Sezonowe ba-, badanie opinii wykazało, że dostaniemy sześćdziesiąt sześć procent głosów. Potrzebujesz większości, żeby kontynuować rządzenie. Ten. Negatywne odpowiedzi obejmują: ta kolonia nie traktuje prawa i porządku poważnie. Jakość powietrza w mojej części kolonii jest fatalna. Jesteśmy znudzeni, potrzebujemy więcej zabawy. Dobra, jakość powietrza się zat-, zatroszczyliśmy już. Przestępczość powinna spadać, a co z rozrywką teraz?
Tutaj co mamy? Retail Center. Bar i grill. Dobra. Czyli potrzebowalibyśmy zrobić coś z rozrywką. Tylko gdzie to wciśniemy? Tutaj to wciśniemy. I to powinno pomóc teraz. To powinno pomóc jakby z żywnością. Mało trochę na główkę, ale no... Więcej farm potrzeba. Więcej farm potrzeba. To jest tier trzeci. Tu jest tier drugi. To jest procesor nanitów. Dzban. Dobra, tu jest tier trzeci. Gdzie jest ta farma Quino i tutaj. Przestępczość i dojście takie sobie. Upgrade. Hmm. Jakby tutaj. Jeszcze jeden dron. Tylko czekają na drony. I to powinno pomóc. No, rośnie nam już zadowolenie. Tylko ładnie spadło o dziesięć procent. No, jaką my przestępczość mamy? Gdzie to będzie? Tutaj nie ma, ale w tych. Przestępczość minus dziesięć. Jakość powietrza minus dziewięć. Pokaż mi z jakością powietrza. No tutaj rośnie jakość powietrza. Tylko więcej wentylatorów chyba trzeba, bo nie rekompensujemy aż tak spadków. Hmm. Dobra, to może zrobimy tutaj z powietrzem co? Oj, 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 magazyn pełny, dobra. Wymiennik powietrza, tam niech robią. A my ulepszymy magazyn gdzieś. Tylko gdzie jest magazyn? Tutaj jest magazyn. Ulepszcie mi to i tutaj jeszcze gdzieś magazyn był, taki mały, ale jego się nie ulepsza. Dobra, tu wymiennik powietrza. To powinno mocno pomóc. Ulepszmy to i zobaczmy. Dobra, to żeśmy wyeksportowali, to teraz imporcik. Eee, tak. Dostaniemy wzmacniacz z tego importu, który no może się nam przyda. Bo on powiększa zdrowie, ale zmniejsza produktywność o dwa procent. Znaczy poprawia zdrowie, nie, nie powiększa, poprawia. Mówmy po polsku, poprawia zdrowie, ale nie wiem, nie jestem przekonany co do tej metody. No i teraz musimy znowu czekać, jak tutaj z powietrzem. siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt sześć. No poprawia się jakoś.
Your progress is satisfactory, I've been authorized to provide your colony with a small reward.
Dobra, mamy nagrodę. Nie mamy miejsca na imigrantów. Weźmiemy...
Choose what.
Weźmiemy nanity. Tylko trzeba by było jeszcze habitat jeden w takim razie dostawić tutaj gdzieś.
I think you're on track to win this referendum, but here's the feedback I've compiled from your citizens.
O, mamy siedemdziesiąt procent głosów. I co chcą? Jest za duża przestępczość i nie mają wystarczająco dużo tunelów, żeby pomóc mi się poruszać po kolonii. No i jakość powietrza. Nowa misja.
We have some thoughts on how to best expand the colony.
Wysokie dowództwo chciałoby, żebyś powiększył swoją kolonię jeszcze bardziej. Proszę zbuduj cztery kolejne struktury dowolnego typu. Zbuduj cokolwiek wydaje ci się najbardziej potrzebne w twojej kolonii. Czyli tak, zrobimy habitat jeden jeszcze. Może tu go wciśniemy. Tylko jakby tutaj poprawić przejścia. Tak, trzeba będzie chyba. I co z tą przestępczością? Gdzie to będzie? Drony, struktury, przestępczość. Tu, dobra, czyli tam po prostu nie ma zasięgu, czyli musielibyśmy zbudować teraz dronownię. Gdzie jest dronownia? To nie jest drony, to nie są drony, to nie są drony. Gdzież to obrona? Tu są drony. Dobra, drony policyjne, ale nie mamy prądu na to. Hm. To by musiało iść tutaj. Czy ta geoterma... Ona nie jest ulepszona. Dobra, to geotermę musimy ulepszyć. Geotermę musimy ulepszyć i musimy pilnować prądu teraz. Ale tam już ulepszają, także to powinno bez większych problemów. Magazyn przepełniony. Kurczę, niedobrze. Jak my z prądem? pięćset sześć, pięćset pięć. Oj, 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 oj. Sensory wykryły nadchodzącą burzę odłamków lodowych.
Good news! Your citizens seem happy with your performance, and I think you have a good chance to win this referendum.
Referendum. Referendum siedemdziesiąt cztery procent. Zbyt wysoka przestępczość. Ledwo mogą tam od-, ledwo mogą oddychać i brakuje im miejsc, na, żeby robić zakupy. Dobra, mamy burzę odłamków lodowych, które mogą uszkadzać struktury. Pokażcie mi, jak tu z jakością powietrza teraz. osiemdziesiąt procent. osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. No to już jest lepiej teraz, ale przydałoby się teraz zrobić coś, żeby oni mogli, nie wiem, zakupy robić. Tutaj bar i grill. Dobra, może zrobimy to. Tylko tutaj kiepskie dojście jest. A tutaj za bardzo nie ma gdzie tego wcisnąć, chyba żeby te dwie farmy wypchnąć, ale dobra, zbudujemy tam.
Zbudujemy tam. Z prądem, no mamy jeszcze luzu z prądem, także to nie będzie problem, tylko jeszcze teraz magazyn. Magazyn by trzeba było zrobić, od razu drugiego tieru może. I wciśniemy go tutaj. I zobaczmy, to powinno pomóc. Jak my z przestrzenią mieszkalną. O, tak, dwieście dziesięć, mamy sto siedemdziesiąt jeden. Tylko szczęście spadło. Pokażcie mi jeszcze to powietrze. Tutaj by wypadało jeszcze jeden wentylator zrobić. To zróbmy go może w tym miejscu. Żeby tutaj można było potem odejście w bok zrobić. No i co? Czy jest tu jeszcze jakaś geoterma w pobliżu? Wypadałoby się podpiąć jeszcze do geotermy gdzieś. No niestety nie bardzo. Nie bardzo. Mamy połączenie.
Governor, during our initial exploration of Vanaar, our scouts encountered an unusual alien life form. This organism is only marginally intelligent, but it does pose a great danger to our colony as it can attach to our buildings and grow very quickly. We call it the creep. Our research team analyzed the threat and quickly devised a special drone that can cleanse the creep from infected structures. I'm now uploading the schematics for those scrubber drone stations directly to your colony governance system. I recommend building one as soon as possible. Our scanners have detected several creep spores heading toward the nearby lake, and an infestation is highly likely in the near future.
Dobra, mamy pierwsze zagrożenie. Podejrzewamy, że te zarodniki creepów mogą zaatakować w każdym momencie. Zbuduj stację dronów skrobiących w swojej kolonii, w miejscu, które pokryje tak wiele struktur swoim zasięgiem, jak to możliwe. Oczekujemy, że creepy pojawią się w pobliżu jeziora, więc postaraj się, żeby mieć duże pokrycie na, na tej stronie kolonii. Dobra, i trzeba skrobacze zrobić. Tylko tak, tutaj, <laughs> tutaj nigdzie nie wejdzie. Troszkę żeśmy sobie skopali. Czemu tu jest zablokowane? A, bo tutaj jest woda. Dobra, ale powiedzmy, jakbyśmy to zrobili tutaj, to mamy większość kolonii pokrytą. Nawet tutaj byśmy to mogli zrobić. Ale nie, zrobimy tutaj i zobaczymy, co będzie. No to jest pierwsze zagrożenie, z którym się mierzymy w tym momencie. Także, no, zobaczymy, jak będzie. Oj, z jedzeniem słabo. Dodatkowe farmy.
Dodatkowe farmy. Tylko co by tu uprawiać? To zboże całe. pięć i sześć, pięć i osiem. Ale tam nie, bo tam będzie... Dobra, tutaj sześć i dwa. Bo tam kopalnie będą. Dobra, ekspansja zrobiona. I drony skrobiące zrobione. I zobaczymy, co to przyjdzie, bo to mają być jakieś zarodniki, które się gwałtownie rozrastają na naszych budynkach. I przez to są niebezpieczne, bo mogą niszczyć. O! Sensory wykryły zarodniki creepów zbliżające się do kolonii. Te straszliwe, bardzo zakaźne obce formy życia będą się, do, będą się osadzać na każdym budynku, do którego zyskają dostęp i będą się rozprzestrzeniać stamtąd. Potrzebujesz dronów, stacji dronów skrobiących, żeby wyeliminować zarodniki z wszystkich zainfekowanych struktur. Pokaż. Oj, a on od tej strony idzie. To nie jest jezioro. To zdecydowanie nie jest jezioro. Potrzebujemy na szybkości teraz jeszcze jedną skrobaczownię tutaj. Oj, niedobrze. Struktura farma została zainfekowana przez zarodniki creepa. Creep będzie powstrzymywał budynek od pracy i będzie się gwałtownie rozprzestrzeniał na pobliskie struktury. Może zostać wyczyszczony tylko przez stację dronów skrobiących, którą na szczęście już tu odpalili. Dobra, i ten robi. Ten robi, ten czyści infekcję. Jak widzicie, broni się, mocno się broni. Mocno się broni. Jeżeli to się rozprzestrzenia, to to będzie trudna walka z tym. Nowa misja.
I think a few more service structures would go a long way toward keeping your citizens happy.
Otrzymałem kilka e, holomaili od twoich kolonistów narzekających na stan zdrowia w twojej kolonii.
Congratulations on your referendum victory, boss.
O. Dobra. Wygraliśmy wybory z siedemdziesiąt sześć procent poparcia. Koloniści, którzy głosowali przeciwko, powiedzieli, że kolonia nie bierze prawa i porządku na poważnie. Muszę iść zbyt daleko, żeby dotrzeć do mojej pracy. Jakość powietrza w mojej części kolonii jest okropna i odblokowaliśmy dzięki temu sześć nowych polityk socjalnych. Ale pokaż mi misję. Dobra, to żeśmy wygrali. To żeśmy wygrali.
Eee, tak, retail. To żeśmy dodatkowe misje zrobili po prostu przypadkiem, ale gdzie jest teraz... Tak, zbuduj szpital. Otrzymałem kilka kolomaili od twoich kolonistów narzekających na stan zdrowia, stan opieki zdrowotnej w twojej kolonii. Myślę, że to czas, żeby zbudować szpital. Szpital to jest to. Tylko schowaj mi zakładkę i tak nic nie widzę, dobra. Czyli jeszcze raz, muszę odkliknąć. Gdzie by tutaj ten szpital wcisnąć? Żeby on miał jak największy zasięg. Tam jest zablokowane. To tutaj chyba trzeba będzie trochę z tymi farmami pomieszać. Nie podoba mi się to. To jest farma kukurydzy. To tak. Szpital by był tutaj. To tutaj do recyklingu i teraz jeszcze farmę trzeciego tieru od razu kukurydzy. Kukurydzy farmę tutaj. I tutaj tunel. I lecimy.
Your colony could benefit from more residential space.
Nowa misja. Gratulacje z okazji zwycięstwa w referendum. Jako że w miarę jak twoja populacja będzie rosła, będziesz potrzebował, żeby zapewnić im bardziej wygodne miejsce zamieszkania. Proszę zbuduj drapacz chmur. Jako że drapacz chmur może pomieścić dużą liczbę kolonistów, dobrym pomysłem jest zbudowanie go gdzieś w pośrodku twojej kolonii, żeby zapewnić im dobry dostęp do wszystkich struktur twojej kolonii. Dobra, to... Oj, to jest, to jest duże. To jest duże. Trochę kiepsko tą <laughs> kolonię żeśmy rozplanowali, ale no na to już się nic nie poradzi niestety. Dobra. Odzyskać mi to tutaj. I tu będzie przejście, a drapacz chmur nie wiem gdzie wciśniemy. Bo to jest solar tutaj. Jakby wyburzyć ten solar, ten solar i to przesunąć, to tutaj by się zmieściło... Ile tu jest quinoli? czterdzieści procent. Dobra, to tak zrobimy, tylko zaś tutaj nie będzie wtedy dojścia. Bo to jest takie... O, połączenie.
Oh, wow. This is pretty amazing. Vori, are you on?
Jack, where are you?
I'm studying the flora just outside the Vanaar colony. I found a strain of plant that closely mimics...
So while we're all slaving away on the colony ship, you've been off picking flowers?
Uh, if by that you mean, has the expedition's only qualified botanist been doing his job? Then yes. Yes, he has.
Here, Euros. Let me send you a picture of this flower.
Yes, I cannot wait to see this plant. It sounds amazing.
Oh, man. You are gonna love this picture of my flower, Euros. It's got these two big, fat pink petals on it.
Jack, you just twirted a picture of your butt to the entire colony ship.
<laughs> I... Wait, what?
Jack, how many times do I have to remind you about the proper protocols for internal communications?
What? No way, you gotta be... No! I meant to send that just to Euros.
<laughs> Instant karma.
That's it. I'm suspending your use of Twirtle until further notice.
It was a completely innocent mistake, really. I meant to scan the flower, and I must have pointed the scanner the wrong way.
I'm also recommending immediate disciplinary action. Sorry about all this, Governor. Hang on. I'm taking the call offline while I delete that twirt.
No nieźle, <laughs> nieźle, nieźle.
I think another mining facility would be a good idea.
Dobra misja. Niedaleko twojej kolonii znajduje się żyła zorium. Ta rzadka substancja może być używana do generowania olbrzymich zasobów prądu. Proszę zbuduj kopalnię albo kopalnię laserową na złożu i wykop sto zorium. No nieźle. Nieźle, dobra. Myślę, że będziemy w tym momencie kończyć ten odcinek. Wielkie dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało i w następnym odcinku zajmiemy się wykopkami tam i będziemy się zastanawiać, gdzie zbudować ten drapacz chmur. Także to by było na tyle, trzymajcie się i do następnego odcinka, cześć, na razie.